Jako historyk niespecjalnie prorokuję o przyszłość. Jest bardzo ciekawy temat przyszłość przeszłości, czyli jak ludzie wyobrażali przyszłość kiedyś. Ale z tego, co widzę, to wszystko, co jest w książce, dotyczy państwa, które już przestały istnieć i nie mają szansy renesansu. <clears throat> Książka pokazuje, jak konwencjonalna historia mocarstwowa jest mylna. Historycy piszą przeważnie o przyszłości państw i narodów, które istnieją. Piszą o historii Polski, o historii rosyjskiej, o historii niemieckiej, brytyjskiej, hiszpańskiej, włoskiej itd. Bo wiemy, że każde państwo, które istnieje, ma swoją przeszłość, różne warstwa. Ale ja patrzę przez te szczeliny między blokami dzisiejszymi, żeby zobaczyć przeszłość, która była inna, że mapa Europy była inna, że ta mapa ciągle się zmienia. Nie tylko granice, ale te jednostki państwowe na mapie ciągle się zmieniają, ciągle państwa umierają, nowe państwa rodzą się. Proces jest przeważnie powolny. Te zmiany nie odbywają się tak szybko, mimo tego, że są państwa. Znalazłem państwo, które potrwało jeden dzień. I są państwa, które potrwało rok albo 2 tygodnie, ale przeważnie państwo, kiedy jest ustabilizowane, potrwa 100 lat, 200 lat, 300 lat, ale nie wiecznie. Nigdy nie wiecznie. Wszystko, tak jak ludzie, państwa są śmiertelne.